Witam Państwa na prognozie ducha serii online. Dziś mamy ze sobą gościa Jagodę, która będzie nam opowiadała, czy co warto mieć na proteście, jak się zachowywać i czego nie robić.
Tak, dokładnie, właśnie e, teraz jest protest, jak powiedział, trzynastego stycznia będzie fala protestów w całej Wielkopolsce i w całym Poznaniu. I słuchajcie, widzowie, nadszedł dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Tak, ale przypomnę Ci, że przecież trzynastego stycznia jest protest przeciwko przemocy nad rówieśnikami.
Tak, strajk nad rówieśnikami.
A więc bardzo zapraszamy na ulicę dwudziestego ósmego czerwca, gdzie się on odbędzie i będzie to trzynastego stycznia, godzina osiemnasta trzydzieści pięć.
Tak. Tak. I teraz zapytam Jagodę, czemu, czy warto na, pro, na proteście używać gazu pieprzowego?
Tak.
O, dobrze odpowiedziane. Good job.
Dobrze, Jagoda, ale czy jak go używać? Jak go używać? Kiedy ktoś do ciebie podchodzi, to co robisz?
Trzeba, to jest podobne.
Em, zrobię.
Psikasz?
Psikam.
Aha, no, no, tak.
No okej, ale dlaczego go psikać? Przecież on tylko do ciebie podszedł. Ale uzasadnię ja to. Wiecie czemu?
Mhm.
Bo dopiero jak ktoś cię będzie bił, to tego i dopiero psz.
No, tak, zaliczone. I teraz właśnie to jest wszystko na protestach, wiemy już co.
Tak.
I teraz przechodzimy do marki Soft, która totalnie przechodzi do programu prognozy pogody.
Tak. E, Jagoda, mam do ciebie pytanie, czego nie robić na protestach? A więc czy czego nie robić na protestach? Odpowiesz nam?
Jeszcze dwa, jeszcze dwa pytania i kończymy temat strajków.
Tak. Czego nie robić na protestach i po co to uzasadnia te nierobienie?
Mm, ale nie można też w domu.
Można w domu używać gazu pieprzowego?
Na protestach czego nie robić.
Tak, to już skończył się czas tego tematu. Przechodzimy do marki inteligentnej numer jeden na świecie.
Tak, Jagoda, co myślisz o tej marce inteligentnej, jed-, jednej, jedynej na świecie? Jagoda, odpowiesz nam na kilka pytań o tej marce. Jagoda, co produkuje ta marka?
No, właśnie to.
Masz dwadzieścia sekund.
Tak.
dziesięć, dziewięć, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście,
Nie. Uwaga! Uwaga, poddaję. Dobra, uwaga. Uwaga, uwaga. To jest marka IKEA, poprawna odpowiedź, uwaga. Daję ci tylko jeszcze dwanaście sekund. dwanaście.
dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć,
Ale co?
Uwaga, masz tylko osiem sekund.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Stop!
Stop! Niestety, jak widać,
Kacper, może nam odpowiesz, co ona produkuje?
ona produkuje bardzo inteligentne, e, nie, pieprz nie.
Pieprz?
Ona <laughs> właśnie produkuje e, kocyki, miękkie koce. Normalnie współpracuje z sklepami IKEA.
Tak, chciałabym Wam powiedzieć, że e, jeśli chcielibyście zakupić bardzo miękki kocyk, to polecam tą firmę. Normalnie mam stamtąd taki miękki kocyk, który świeci w ciemności. Jest bardzo miękki, bardzo lubię z nim spać. Ale jeżeli chodzi o te protesty, to proszę Państwa, nasz program się na dzisiaj skończył i widzimy się w następnym odcinku.
Tak. Jeszcze profesjonalne stoliki i jeszcze w następnym fakcie będzie wszystko o altance. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Eluwa!
Pa!